Dzień dobry, kochani, w kolejnym jesiennym odcinku.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jestem z Kobry. A my gdzie się wybieramy?
Do twojej
Na wyjazd.
kochanej teściowej, czyli mojej mamusi.
Gdzie jedziemy, Tosiu?
Do wyjazd.
Gdzie?
Do cioci Madzi Sałatu.
Do cioci Madzi z Sopotu. Och, nawet nie wiesz, jakbym chciała, Tosiu, naprawdę. Ale jedziemy do babci. <laughs> Czy ty jedziesz do babci?
Do twojej.
Do twojej babci, bo mama jedzie na paznokcie. Ja właśnie idę na paznokcie do mojej kochanej Patrycji i zrobimy totalnie jesienny look. W ogóle ten vlog cały będzie taki jesienny. Jest przepiękny weekend. Przepięknie świeci słoneczko, jest ciepło. Nawet ubraliśmy się chyba za gorąco z Wojtkiem, jak wychodziliśmy i się cofnęliśmy przebrać się trochę. Tosia z Wojtkiem jest u mamy. Wojtek jeszcze poszedł tam na osiedlowe takie zakupy. Dzisiaj będę robiła, słuchajcie, takie pumpkin spice, taką przyprawę do kawy. Zalało oczywiście to TikToka i wszyscy to robią. Stwierdziłam, że uwielbiam takie jesienne kawy, więc sama chętnie sobie zrobię taki syrop domowy do kawki. Wiecie, że ja uwielbiam kawkę. I dzisiaj zobaczymy, co jeszcze wymyślimy, co nam przyjdzie do głowy, ale jutro na pewno chcemy odwiedzić taki park dyniowy. Tam jest labirynt, restauracja, jakieś tam takie dla dzieci, wiecie, fajne, fajne atrakcje. Natomiast mamy jeszcze za Łodzią kilka takich pól dyniowych, też z atrakcjami. W zeszłym roku chyba nie byliśmy. 2 lata temu byliśmy na pewno z Jackiem i z Eweliną właśnie pod Krakowem, to chyba było. A w tym roku zobaczymy, może odnajdziemy jakieś fajniejsze, inne, nowe miejsca. Paznokietki zrobione, typowo jesienne, a teraz lecę do mojej rodzinki. My cały dzień poza domem, byliśmy u babci, w sumie tam się trochę zasiedzieliśmy. Potem do domu, pyszny obiadek, wyszedł dzisiaj naprawdę nam rewelacyjny obiad i trochę składkowy, bo Wojtek robił dzisiaj rybę w sosie jakim?
Co się nawinie?
<laughs> W sosie co się nawinie. To znaczy, ej, ładna nazwa. To znaczy, to był serowy sos z porem, z pieczarkami. Co tam jeszcze było?
Por, pieczarki, czosnek
Czosnek. Przepyszny sos. A on był na śmietanie, na jogurcie?
na śmietanie.
Na śmietanie, ale był przepyszny. Do tego była rybka.
Mama mnie nakarmiła.
Mama cię nakarmiła. Nie chciałaś za bardzo jeść tej rybki.
No.
Ja bez...
Najadłaś się leniwych kluseczek u babci, tak?
No tak.
No właśnie.
Może...
A ja do tego zrobiłam kotleciki, przepyszne kotleciki z cukinii. Cukinia starta na grubych oczkach, do tego było jajko, do tego dodałam bułkę tartą, sporo przypraw, bo my uwielbiamy przyprawy, i troszeczkę mąki, obojętnie jaką macie. Wymieszałam, wymieszałam i z tego usmażyłam takie placu.
Ja myślę nowe.
A, i najważniejszy składnik, tarty ser żółty i usmażony na patelni.
Ja ci też mamy jemy i będziemy szczepionek, zupa pomidorowa i szczepionek.
Szczypiorek i zupa pomidorowa?
No.
Uuu,
A ja no to ja baśtik no do tej pustej i do tego no ja leżę cały dzień w domu, cały dzień do...
odważnie. Cały dzień w domu jesteś?
No.
A kto był dzisiaj u babci, na buju buju, w sklepie? Kto był?
No. Tata i mama. Tata i mama.
A ty gdzie byłaś wtedy?
Na basenie.
A na basenie byłaś dzisiaj, no to fajnie. To słyszysz, ona na basenie była dzisiaj.
Superowo, z tą babcią to ty dużo rzeczy robisz, nie wiedziałem.
To jesteś, no, cały dzień z babcią spędzim czas.
Cały dzień z babcią czas spędziłaś.
I do nocy.
Ona jest teraz taka gaduła i wymyśla takie historie, słuchajcie, jak normalnie dobry serial mógłby z tego powstać. Dobra, ale co my dzisiaj robimy? Co my teraz robimy? Pumpkin Spice, czyli chcę go dzisiaj zrobić, pomimo że już jest późno, bo jest 20:30, to robię go, bo chcę rano do niedzielnej kawki właśnie wypić ten syrop. Będziemy potrzebować 3 takie słoiczki Hipa, pierwsza dynia, cynamon, goździki, cukier trzcinowy i gałkę muszkatałową i imbir. Słuchajcie, w przepisie jeszcze, ja sobie zrobiłam screena, w przepisie jeszcze mówią, żeby dodać do tego syropu 2 kory cynamonu, ale ja nie mam, więc nie będę specjalnie do sklepu jechała. I kardamon. Na patelnię wlewam 350 ml wody. I słuchajcie, są różne przepisy, jeżeli chodzi o dodawanie cukrów. Jedni stawiają na sam cukier biały, drudzy na trzcinowy, a jeszcze inni na erytrol, a jeszcze inni go mieszają. Ja zdecydowałam, że dodaję 150 gram cukru brązowego trzcinowego.
Dodaję 100 gram erytrolu i 50 gram zwykłego białego cukru. Wygląda to kozacko. <laughs> Taką ilość cukru to... No ale dobrze. I to musimy rozpuścić, delikatnie gotując. Cały cukier ma się tutaj rozpuścić. Ogólnie w każdym przepisie jest podane, że ma być 300 gram cukru. Jakiegoś różnieje, w różnych przepisach mieszają. Ja dlatego tak postawiłam na najmniejszą ilość białego cukru i tutaj wzięłam erytrol, no i ten brązowy cukier. Zobaczymy. Musimy zagotować tą słodką wodę. Następnie dodać 3 słoiczki pire z dyni oraz przyprawę. Jeszcze niedawno pamiętam, jak sama te słoiczki dawałam Tosi. Wymieszałam. Zwiększam ogień, znaczy gaz, podkręcam do piąteczki i mieszamy przez pół godziny, aż syrop zgęstnieje. Kawki zrobione. Jestem ciekawa, jak smakują. Kochanie, kawka do łóżka.
O ja cię kręcę.
Test smaku. My jeszcze w piżamie, dopiero wstaliśmy. Co prawda nasza Tosia już je płatki z mlekiem, bo wiadomo, ona już ma inny zegar wstawania, bo do przedszkola codziennie o 7, więc ona ładnie je w salonie.
Zamiast się wyspać, to wstaję wtedy o 6 lub nawet wcześniej.
Ale mamusia też wstała, bo jeszcze ma ostatni egzamin na pierwszym semestrze, więc mam jeszcze taką godzinkę luźniejszą. Kawka zrobiona. Dawaj, bo ja nie próbowałam.
Czy to jest smak Subwaya dyniowy?
Ta, no, to się okaże, tak mówią. Uuu.
Dobry.
Faktycznie dyniowo-jesienna kawka, nie?
Tak, dobry.
Dla mnie przepyszna. Ja sobie mniej troszkę nalałam, bo ja nie słodzę, ty słodzisz, więc nie chciałam ci już słodzić. Jest okej?
Jest okej. Jest okej. Tylko pytanie, jest pomieszane?
Tak, mieszałam ci.
Mieszałaś, okej.
Jest, jest. Mhm.
Bo taki pierwszy łyk to czuję samą kawę, a później dopiero nagle czuję nutkę, więc jedyne co, to możliwe, że ten syrop jest ciężki i opada, czyli opada, bo ja go czuję dopiero po jakimś czasie, jak właśnie łykam.
Nie, mieszałam ci. Mogę ci przynieść łyżeczkę, ale bardzo jest ciężkie. Jaka pyszna kawa.
Dobra, dobra.
Polecam, słuchajcie, ten syrop, naprawdę.
A to gdzie to znalazłaś przepis?
Cały internet jest tym zalany. TikTok, Instagram, wszyscy to robią.
Czyli nie trzeba Subwaya.
Jesteśmy na farmie. Pokaż grę. Dzieciaki mają grę. Musimy znaleźć magiczne przedmioty.
To chodź na ręce.
Wojtuś, musisz szukać.
Taczki są mega magiczne. Harry Potter nimi zapodróżował.
Dziewczyny są?
Ciocia, ja też mam kolczyki jak Tosia.
No tak, obydwie macie piękne kolczyki. No to co, zaczynamy naszą przygodę?
Lubimy Maja, lubimy zabawki. Ja też.
Tak?
Ja
No, spróbuj.
No.
I stój. Tosia, idziesz koło Mai tu?
nie
No wspinaj się.
No, chodź, wujek pomoże.
tutaj.
Maja więcej nie wychodzi.
Więcej nie wolno, bo się przewróci.
Idziesz, Tosieńka? Zobaczyć? Tatuś, zdjęcie zrób Tosiulce naszej. Ciężka jest?
O rany. No i skakuj tam. O, jak wysoko.
Tosia, gdzie jedziemy?
Bardzo fajne miejsce, prawda? Ta farma.
Bardzo mi się podobało. Okazało się, że ta farma, nie wiem czy pamiętacie, ale 2 lata temu byliśmy z Jackiem i z Eweliną na takiej farmie w Szycach.
Tak, w innym miejscu, ale też pod Krakowem.
To jest parę, dokładnie chyba nawet 2 miejscowości dalej, bo to jest też w tym samym rejonie, tylko troszeczkę dalej.
Mhm.
I pani nas chwyciła, powiedziała, że pamięta, tak,
Poznała nas. Byliście Państwo 2 lata temu u nas, ale w innym miejscu. Mówimy, a to Państwo to ci sami, co właśnie z tamtego miejsca? Tak, tak, zmieniliśmy lokalizację, więc bardzo miło, fajnie.
że też już od 2 sezonów jest sam teraz za to tutaj, czyli zeszłoroczny i ten. I powiem wam, że super spisujecie się, bo w Szycach było malutkie, teraz już jest coraz więcej.
No nie, bo tam było troszkę inaczej, tam było takie pole, które sobie same odkrajałaś, pamiętasz?
Tak.
Dynie, tak jakby trochę miejsc do zdjęć i w sumie tyle.
Więc gratuluję.
A tutaj naprawdę było fajnie, bo atrakcje dla dzieci różne, sami zresztą widzieliście, że
Tak. I oczywiście w tematyce Harry'ego Pottera.
tak, tematyka Harry'ego Pottera, fajne właśnie miejsce na zdjęcia, takie dzieci miały co robić, więc no bardzo, i nawet można sobie zjeść, napić się czegoś dobrego. Były tam kawki, jakieś napoje dyniowe, ciasta i tak dalej, więc bardzo, bardzo fajne. No, byliśmy tam prawie 2 godziny.
Tak, bardzo fajne, więc dlatego właśnie wracam jeszcze, że gratuluję. Bardzo fajnie, że się firemka rozrasta, że macie coraz większą to pole oraz coraz więcej atrakcji, bo naprawdę fajnie.
Tak. A teraz jedziemy w takie miejsce, gdzie zawsze jak przejeżdżałam obok tego, zastanawiałam się, jak tam się można dostać, bo ja nie wiem, jaką drogą można wjechać tam. Zawsze tam jest pełno ludzi, bo ludzie obserwują to miejsce, bo tam, zresztą zaraz zobaczycie, o co nam chodzi. Wojtek, mieszkając w Krakowie od urodzenia, też nigdy tam nie był.
Nie.
No, więc jedziemy zobaczyć, akurat może nam się trafi, że coś będzie lądowało. I tutaj jest lotnisko, a tutaj pole piknikowe. <laughs> Przed chwilą właśnie jeden samolot ruszał nad nami, ale nie zdążyłam nagrać, więc czekamy, aż jakiś samolot przyleci.
Leci.
O, ja cię! Do góry!
Leci.
Wow!
Było?
Poleciał samolot?
Na cywilnym?
Teraz jesteśmy w restauracji na pysznej kolacji.
Ja wychodziłam na żądania.
Na cywilnym.
Bo ja trafiłam do szpitala wcześniej. Ja wychodziłam wieczorem? Spałam rano, rano się wyogarniałam, a potem powinnam wrócić wieczorem znów.
Dzień dobry, kochani, w poniedziałek. Ja właśnie zajechałam w miejsce, za którym bardzo, bardzo tęskniłam. Umówiłam się z Pauliną, ta notabene, która nas zaraziła tym tematem i dzięki której otworzyliśmy potem ten gabinet. A teraz do niej przyjechałam na tlenoterapię. Tak, na tlenoterapię, bo słuchajcie, jestem strasznie stęskniona za takim tlenem, za takim nie wiem, jak ktoś z Was nigdy nie był na tlenoterapii, to mnie nie zrozumie, co ja bym chciała przekazać. Jakby zawsze po takiej tlenoterapii czuję się, jakbym była pijana powietrzem. Ci, co pewnie korzystali albo korzystają z takiej usługi, to wiedzą, co mam na myśli, o co mi chodzi. Człowiek się czuje po prostu bardzo taki świeży, taki rześki. O, chyba Paula już dzwoni, bo... Nie, mama. Dobra, słuchajcie, odezwę się do Was z komory. Jestem już na tlenoterapii. Skarpeteczki trzeba założyć, bo zawsze jest mi zimno. Tak samo jak sweterek trzeba mieć. Potem jak się wychodzi, to jest bardzo duża zmiana temperatury, więc warto jednak mieć takiego coś cieplejszego. I ja sobie teraz będę tutaj, słuchajcie, robiła odcineczek dla Was. I bardzo tęskniłam, słuchajcie, właśnie za tym. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, będę to potem odsłuchiwać, to się okaże. Ale bardzo tęskniłam za tym, żeby powdychać to świeże powietrze i tak się dotlenić, bo nawet ostatnio, słuchajcie, skupiłam się na tym, był jakiś też program w telewizji o tym, że bardzo płytko oddychamy. Nie skupiamy się na tym, żeby te oddechy w ciągu dnia były takie, takie głębokie. I zauważyłam, że faktycznie ja tak robię. Nawet jak się kładę spać, zauważcie też to sobie, jak kładziecie się spać, jak płytko oddychacie, czyli jak wam się mało unosi klatka piersiowa i jak małe bierzecie łyki powietrza przez nos. Ja się ostatnio na tym skupiłam i stwierdziłam, że przyjadę do Pauli, do mojej starej komory, więc dzień dobry, komoro. Za 2 lata tu mnie nie było. No, gdzieś ze 2 lata, słuchajcie, może 1,5 roku. Ale tak, cieszę się, że tu jestem i myślę, że będę przyjeżdżała na kilka sesji, bo To jest też na odporność i tak dalej, więc przyda się. Na pewno nie zaszkodzi. Nasze dynie z wczorajszej farmy. Tu będą buźki z Halloween, ale to jeszcze trochę ona z nami pobędzie, bo jeszcze za wcześnie, za szybko by się zepsuła. Odebrałam paczkę z H&M. Zobaczmy, co tam zamówiła mamuśka Tosi do przedszkola. Tosia jeszcze się bawi, ostatnie momenty, bo za chwilę idzie co? Lulu!
Lulu.
Nóżki do przodu.
Jemu.
Jak siadamy w przedszkolu? No tak!
A ja też.
Pięknie. Moje zapalenie oka wygląda coraz gorzej. Byłam w aptece, mam już krople, zakropiłam, zobaczymy. Jak będzie jutro rano, ale jak już wiecie, ja przynajmniej raz w miesiącu coś takiego mam. Nie wiem, czy przez soczewki, zawsze naprawdę, ja wymieniam ten płyn, zawsze myję ręce, jak je wkładam, jak je wyjmuję. Dbam o higienę tych soczewek i też zmazuję makijaż, więc jakby nie wiem, słuchajcie, skąd mam często naprawdę to zapalenie tych oczu. No po prostu jest dopisane do mnie. I zamówiłam parę rzeczy. Właśnie jak teraz robiłam Tosi research ciuchów, chowałam letnie, wyjmowałam takie jesienne i tak dalej. Zobaczyłam, co ma z długiego rękawka, z krótkiego, jakie ma bluzy i tak próbowałam trochę kolorystycznie to wszystko połączyć, żeby zobaczyć, czego mi brakuje. I zamówiłam takich kilka drobnostek. Zamówiłam jej zwykły czarny t-shirt, bo to zawsze jest, słuchajcie, to pasuje prawie zawsze do wszystkiego i fajna bawełna. Zamówiłam jej t-shirta w karmelowe paseczki. Zamówiłam jej leginsiki w myszki. I tu nie doczytałam, słuchajcie, zamówiłam jej w takie fajne neonowe unikorny. Zobaczcie, świetne są, natomiast te są ocieplane. Więc to będą już na taką jesień, jesień. Jeszcze nie na teraz, bo jest trochę za ciepło, ale za chwilę będzie jesiennie. I bardzo ładne są, powiem Wam, fajnie, bo nie są bardzo, bardzo grube, ale ocieplane, więc fajnie.
Wiemy.
Taki drobny zakup. I dla siebie zamówiłam zwykły basicowy t-shircik, bo potrzebuję czasem do jeansów. Tosia już śpi, ja zasiadam, kończę dla Was vloga i do szybkiego zobaczenia. Buziaczki, pa pa!